Witam pięknie. Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Mogielnicy. Do godziny czternastej trzydzieści zebrał za dwadzieścia dwa tysiące pięćdziesiąt pięć złotych szesnaście groszy. To jest nasza, nasza suma. To jest nasza suma, którą zebraliśmy do tej pory. Dzieje się bardzo dużo fajnych rzeczy. Cały czas wolontariusze dzielnie kwestują. Nie przerywamy kwesty, trwamy aż do późnego wieczora. I tutaj są panie, które dzielnie liczą pieniążki. Pani Agnieszka Mikuła-Teklak, pani Jolanta Pawłowska, Aleksandra Pułas, Lidia Kosatka, Sylwia Janicka, Edyta Łaski. I to nie są ty- tylko te panie oczywiście. Inne panie już wyszły na obiad, za chwilkę do nas wrócą. I teraz y, chciałabym pokazać coś bardzo fajnego, ponieważ Bank Spółdzielczy w Białej Rawskiej, który ma oddział w Mogielnicy, podarował na licytację takie oto fantastyczne świnki, rewelacyjne, kamizelki, kamizelki, które są kamizelkami odblaskowymi i kubeczki. I ten zestaw w, no, dziesięciokrotnie będzie licytowany, ponieważ mamy dziesięć takich zestawów. Będzie licytowany podczas koncertu finałowego. Mamy fantastyczne rzeczy. To jest jedno tylko z dzieł naszych y, uczniów. Y, walentynka, taka piękna, taka piękna walentynka, która również będzie licytowana. Y, prócz tego, to są tylko, wierzcie mi, to są tylko takie fragmenty. Jeszcze mamy dużo różnych pięknych rzeczy na, na licytację. E, zespół taneczny Iskierki, który u nas w Mogielnicy e, dzielnie tańczy i reprezentuje nas, przekazał nam swoją zdobycz sprzed lat, takiego pięknego anioła. Dwa anioły w jednym miejscu, proszę Państwa. Coś niesamowitego. I teraz takie dzieła. Mamy tutaj takiego w naszej gminie fotografa, który pasjonuje się widokami naszego miasta. W momencie, kiedy będziecie Państwo oglądać, już będzie po licytacji. Ale to wszystko fantastyczne, co się u nas dzieje, to jest dzięki tym paniom. A przybyła pani Małgorzata Kartus. Też pięknie witam. I, I wszystkim innym osobom, wolontariuszom, rodzicom wolontariuszy. Rodzice naszych wolontariuszy od samego rana ot-, otaczali opieką swoje dzieci i dzielnie wspierali nas w, w działaniach.
Jesteśmy razem już kolejny rok. Cieszę się bardzo, że wróciłam.
Po krótkiej nieobecności.
E, jakieś trzy lata nie brało, tak jakoś brakowało nam Rudej i szczęśliwie się spotkałyśmy znowu na, na tym, na Facebooku.
Jakoś tak było. Zawsze, tak, zawsze power od rana, także ciśniemy dalej, jak ja to mówię.
I nie będzie...
Rozliczam się i biegnę zaraz już na scenę zagrzewać wszystkich do boju, także tyle ode mnie.
Będzie koncert finałowy. To jest jeden z naszych najmłodszych wolontariuszy, Marcel Łaski. Marcel, powiedz, który raz już kwestujesz? Drugi? Na pewno drugi? To niemożliwe.
Nie!
To nie...
Piąty chyba.
A, Marcel się jednak pogubił.
Drugi, który pamięta.
<laughs> To jest prawda, to jest prawda, bo ja pamiętam Marcel taki malutki, taki malutki kwestował. A u nas jak kwestują małe dzieci, to samochody się zatrzymują i yy, sypują pieniążki dzieciom do puszek. Tak? No. Kochani, co roku y, Zakład Cukierniczy Ola y, ofiaruje nam ciasteczka y, dla wolontariuszy. To jest wyjedzone skutecznie. Dostajemy ciasteczka, dostajemy słodycze co roku od Oli i y, pani Ania y, i pan Mariusz Dobrowolscy y, co roku y, fundują naszym wolontariuszom kawę, herbatę i, i, i wszelkie ciepłe napoje. Y, pięknie dziękujemy i y, polecamy się, y, zapraszamy do współpracy i wielkie dzięki. I również z Banku Spółdzielczego w Mogielnicy, z oddziałem w Mogielnicy Biała Rawska. Panie przychodzą z maszynami liczącymi do nas, umówione są za godzinę, będą na pewno. Też pięknie dziękujemy za wsparcie. W obecnym momencie przybyło kolejnych puszek. Dwie puszki, tak? Dwie doszły puszki.
Tak.
I w tym momencie mamy dwadzieścia dwa tysiące osiemset dwadzieścia złotych i, i szesnaście groszy. I teraz y, jaki tu mamy stan?
Jeszcze, jeszcze nie wiemy.
Jeszcze nie wiemy, więc jak widać co chwilę przybywa, co chwilę suma rośnie, dlatego też cieszymy się, radujemy wszystkich, gorąco pozdrawiamy. Duża buźka dla wszystkich.